Dzień dobry, Kalimera. Dzisiejszy odcinek będzie o trzęsieniu ziemi, które miało miejsce w Atenach siódmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli dwadzieścia cztery lata temu. Opowiem Wam, jak ja pamiętam to trzęsienie. Był to zwykły dzień wrześniowy, ciepły. Chodziłam wtedy do szkoły, miałam jedenaście lat i mieliśmy jeszcze wakacje, bo szkoła polska wtedy w Atenach rozpoczynała się razem ze szkołami greckimi, które zaczynają rok szkolny dopiero w połowie września. Szkoła miała się zacząć trzynastego września, więc były to ostatnie dni wakacji i spędzaliśmy je w domu. Moi rodzice byli tego dnia w pracy, a w domu zostałam ja i moja siostra Żaneta. Był to zwykły dzień. Żaneta jakoś chwilę przed trzęsieniem wyszła z domu, żeby pójść do supermarketu, kupić tam jakieś rzeczy do domu, a ja zostałam sama w domu. Pamiętam, że miałam, miałam jakąś gazetkę z jakimiś tam fryzurami, które chciałam wypróbować na sobie. To był dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, więc nie było internetu, żeby sobie tam posprawdzać jakieś TikToki czy inne Instagramy i zobaczyć, jak się robi jakieś tam fryzurki. Więc miałam tam jakąś gazetę, Dziewczynę czy Brawo, jakie tam były te polskie gazetki. I usiadłam sobie przed lustrem w, w moim pokoju, żeby sobie te fryzurki porobić. Siedziałam na podłodze przed tym lustrem, a lustro było przyczepione do, do drzwi szafy, czyli te, te drzwi szafy się ruszały, no bo się otwierało tą szafę. I tak jak sobie siedziałam przed tym lustrem i próbowałam tam sobie jakieś spinki wpiąć we włosy, nagle usłyszałam taki ogromny huk. Na początku przyszło mi do głowy, że chyba jakiś tir, jakaś ciężarówka przejeżdża przez jakąś główniejszą ulicę niedaleko i że to od niej właśnie jest taki huk. Um, oczywiście to trwało, nie wiem, może z sekundę. Mi wtedy się wydawało, że to trwa strasznie długo. E, wtedy nie wiedziałam też e, w ogóle, co to jest trzęsienie ziemi. To było... E, do tamtej pory nie, nie przeżyłam żadnego trzęsienia ziemi. Jeśli dobrze pamiętam, to w szkole mieliśmy jakieś takie akcje, że co robić w razie trzęsienia ziemi, gdzie się schować, jak się ewakuować ze szkoły <clears throat> i tak dalej. No ale do tamtej pory to wszystko było teorią. No i tak jak sobie siedziałam właśnie przed tym lustrem i słyszałam ten huk i nagle Te drzwi od szafy, na którym były, było zawieszone to lustro, zaczęły się trząść i one szły dosłownie tak. I ja w tym lustrze widziałam cały ten świat, który był za mną, czyli to, co się odbijało w lustrze. I to było straszne, bo <laughs> ja widziałam, jakby cały świat się tak mocno trząsł. To nie było prawdą, bo te drzwi od szafy się trzęsły, no ale ja widziałam właśnie ten świat w lustrze. Przeczekałam, aż przestanie się trząść. W ogóle zamarzłam, nie wiedziałam, co zrobić. Trzęsienie trwało około dziesięć sekund. Niby niedługi czas, ale przeżywając to, to się wydaje naprawdę bardzo dużo. No więc przeczekałam, aż przestanie się trząść. Wstałam, pamiętam, że byłam wtedy jeszcze w piżamce, więc się przebrałam z myślą, żeby wyjść z domu, bo słyszałam, że ludzie na klatce schodowej zaczynają zbiegać po schodach z bloków, zaczynają wychodzić z bloku, więc pomyślałam, że to trzeba zrobić. Ale jeszcze zanim wyszłam z domu, to przeszłam przez wszystkie pokoje w domu, żeby sprawdzić, czy nic się nie stało. Nie zauważyłam wtedy jakichś zniszczeń, tylko tam jakaś torebka mojej mamy spadła, to ją podniosłam i takie pierdoły. Złapałam za klucze i wyszłam z domu. Chciałam oczywiście zamknąć drzwi na klucze, ale nie działało światło na klatce. No a na, po omacku nie mogłam trafić tym kluczem do zamku, więc zatrzasnęłam po prostu te drzwi i wybiegłam razem z ludźmi. Straszna panika na klatce schodowej. Chaos, ludzie krzyczeli, biegli, no chaotycznie to wszystko przebiegało. Wyszłam na ulicę przed blok, to pamiętam, że większość ludzi się zebrało na skrzyżowaniu, tam gdzie jest powiedzmy tak najwięcej wolnego miejsca, gdzie ewentualnie budynek, żaden budynek nie spadnie. Wtedy dorwała mnie jedna znajoma, która mieszkała niedaleko nas. I, i czekałyśmy na Żanetę, aż wróci z supermarketu, która też opowiadała, jak już przyszła, że w tym supermarkecie to spadały w ogóle rzeczy z półek, zbijały się jakieś tam szklane słoiki i tak dalej. Przypominam, że to był dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, więc komórka nie była dobrem powszechnym, <laughs> że tak powiem. Wtedy się porobiły kolejki do e, tych budek telefonicznych na taką kartę. E, Każdy starał się jakoś dodzwonić do swoich bliskich, do swoich znajomych, sprawdzić, czy nic im się nie stało, czy wszystko w porządku.
Poszliśmy wtedy na taki plac obok, niedaleko naszego mieszkania, żeby być jak na, na jak najbardziej otwartej przestrzeni, bo oczywiście po takim trzęsieniu ziemi są wstrząs, wstrząsy wtórne, które również mogą być niebezpieczne. I pamiętam, że później przez jakiś czas, nie pamiętam dokładnie ile dni, ale mieszkaliśmy, <laughs> mieszkaliśmy, spaliśmy na plaży, bo było niebezpiecznie wchodzić do budynków zamkniętych. Wstrząsów wtórnych, wtórnych było bardzo dużo. I wszystkie budynki musiały zostać sprawdzone, jak bardzo są uszkodzone, czy są uszkodzone, czy da się w nich dalej mieszkać, czy da się z nich dalej um, korzystać. Oczywiście wtedy rok szkolny też został przesunięty na później, bo szkoły musiały zostać sprawdzone, czy nadają się do, do użytkowania. I rok szkolny w końcu rozpoczął się dwudziestego siódmego września. Szkoła polska, w której znajdował się wtedy budynek, wtedy, czyli w momencie trzęsienia ziemi, to było na ulicy Patission. Tamten budynek doznał ogromnych zniszczeń, były pęknięcia na ścianach, była, no, nie, nie było bezpieczne, aby dzieci, aby uczniowie wrócili do takiej szkoły, więc na gwałt były, było, był szukany nowy budynek, który miał pomieścić szkołę polską. No i został znaleziony w dzielnicy Holargos. I tam ostatecznie ta szkoła mieściła się przez kolejnych około dwudziestu lat. Centrum tego trzęsienia ziemi było na górze Parnitha, jakieś dwadzieścia kilometrów od centrum Aten. Zginęły wtedy sto czterdzieści trzy osoby. Tysiące osób zostało bez dachu, na, bez dachu nad głową, bo budynki się zawaliły. Niestety większość osób zginęło właśnie e, przez to, że budynek się zawalił, a oni byli w środku. Oczywiście już po tym incydencie e, w szkole e, częściej robiliśmy e, takie ćwiczenia, e, jak się zachować w razie e, trzęsienia ziemi. No, więc ja mam takie wspomnienia z tego trzęsienia ziemi. Dajcie znać, czy chcielibyście filmik z zaleceniami, co robić w razie trzęsienia ziemi, gdzie się schować, gdzie się ewakuować i tak dalej. Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję, że obejrzałeś ten filmik. Do następnego razu. Pa!